Ta rola doprowadziła aktora do załamania nerwowego. I to nie jest wyjątek. Takich ról było więcej i każda zabrała coś w zamian. Top 5 ról, które wykończyły aktorów. Od tych, które prawie złamały, do tej jednej, która poszła za daleko. Zaczynamy od numeru 5. Jake Gyllenhaal, Wolny strzelec. Zaczynamy od roli, która nie zniszczyła aktora, ale pokazała, jak blisko można podejść do granicy bez powrotu. Gyllenhaal schudł, izolował się, oglądał nagrania socjopatów i uczył się jednego: nie reagować jak człowiek. Lou Bloom nie jest potworem. Jest idealnym pracownikiem współczesnego świata i to czyni go jeszcze gorszym. Po tej roli wszyscy mówili: on jest świetny, ale bardzo rzadko: on jest jednym z najlepszych aktorów swojego pokolenia, bo takie role nie sprzedają sympatii. One sprzedają prawdę, która boli.
Here's what we know. Last night, and was to Van Nuys. The identities of the classified. Officials telling CBS 2 that the plane was fully engulfed when they arrived.
Numer 4. Adrien Brody, Pianista. Adrien Brody potraktował tę rolę jak aktorskie samobójstwo kontrolowane. Schudł do granic wytrzymałości, sprzedał mieszkanie, zerwał relacje, został sam. Wygrał Oscara i nie potrafił wrócić do normalności. W wywiadach mówił o depresji, o tym, że nie umiał przestać być tą postacią. Sukces, który kosztował więcej, niż był wart. Numer 3. Isabelle Adjani, Opętanie. To jest moment, w którym aktorstwo przestaje być bezpieczne. Adjani nie gra tu szaleństwa. Ona je przechodzi fizycznie. Słynna scena w metrze nie wygląda jak kreacja. Wygląda jak załamanie nerwowe zarejestrowane kamerą. Po tym filmie sama mówiła, że ta rola zostawiła w niej ślad, z którego długo nie potrafiła się podnieść. Granica między postacią a aktorką praktycznie zniknęła. I właśnie dlatego to jest numer 3, bo od tego momentu ta lista przestaje być tylko o filmach.
Numer 2. Shelley Duvall. Lśnienie. To jest najtrudniejszy fragment na tej liście, bo tu nie chodzi o aktorstwo metodą, tu chodzi o realne psychiczne łamanie człowieka. Shelley Duvall nie była słabą aktorką. Była idealną ofiarą perfekcjonizmu. Na planie Lśnienia była izolowana, sceny powtarzano dziesiątki, czasem setki razy. Krzyki, płacz, wyczerpanie. To nie była gra. Stanley Kubrick wierzył, że prawda rodzi się z presji. I tak, efekt na ekranie jest ikoniczny. Ale ceną była realna trauma, która nie zniknęła wraz z końcem zdjęć. Po tym filmie Duvall coraz rzadziej dostawała rolę. Jej zdrowie psychiczne zaczęło się pogarszać. Z czasem zniknęła z głównego nurtu. Dzisiaj wielu ludzi mówi, to była genialna rola. Rzadziej pytamy, czy ktokolwiek miał prawo zapłacić za nią cudzym zdrowiem. To nie jest historia o wielkim kinie. To jest historia o tym, jak daleko potrafimy się posunąć, kiedy mówimy dla sztuki.
Here's Johnny.
Numer 1. Heath Ledger. Mroczny Rycerz. To jest najbardziej znana historia na tej liście i jednocześnie najczęściej upraszczana. W wersji skróconej brzmi tak. Zagrał Jokera i to go zabiło. Problem w tym, że to nieprawda. Heath Ledger był aktorem, który zawsze pracował ekstremalnie. Joker nie był wyjątkiem. Był kulminacją. Izolował się, spał po kilka godzin, prowadził notatnik postaci, brał leki. Ale nie dlatego, że Joker był zbyt mroczny, tylko dlatego, że system pracy nie ma hamulców. Ledger zmagał się z bezsennością i lękiem. Leki miały pomóc. Pomogły za bardzo. To nie była śmierć z pasji do roli. To była tragiczna kombinacja presji, wyczerpania i farmakologii. Mit roli, która zabiła aktora, jest wygodny, bo nie musimy wtedy mówić o przemysłach, które nagradzają poświęcenie, ale nie chronią ludzi. Joker dał Ledgerowi nieśmiertelność, ale odebrał mu coś ważniejszego. Prawo do błędu i odpoczynku. I to właśnie dlatego ta rola trafia na numer 1.
I believe whatever doesn't kill you simply makes you stranger.
Te role dały nam wielkie kino, ale zabrały aktorom coś, czego nie da się oddać ani statuetką, ani legendą. I może pytanie nie brzmi już, jak daleko aktor może się posunąć, tylko czy my naprawdę chcemy go tam wysyłać? Napisz w komentarzu, która rola według ciebie poszła za daleko. Jeśli chcesz drugą część, zostaw komentarz. Dzięki.